Siemanko, z tej strony fubu aka Jarek, a to już jest drugi odcinek Happy Wheels! Tak, ale kurwa nie zrobiliście dla mnie mapy, jestem zawiedziony, nie będę mógł się sprawdzić z moim wózkiem, z moimi czterema kołami, z moimi... A, dobra, nie chciałem powiedzieć nogami, ale wiecie. <laughs> Dobra, szukamy poziomów. Tu dostałem, jakby to nazwać, taką kurwa wskazówkę, jak tu dobrze grać i zaczniemy sobie poziomy jebać w ten sposób. Tu wybieramy tu i play count, tak. Kurwa mać. Ale jestem podekscytowany z tego odcinka normalnie. Byście widzieli, jak jestem nabuzowany, ja Jaruś, kurwa. Normalnie spokojny człowiek. Czekajcie, tu sobie kurwa ustawię to knyfel jebany. Nie, nie, nie. Okej. Co jest, kurwa, nie działa? Nie działa? To odświeżamy stronę. Kurwa, mam nadzieję, że się reklama nie załaduje. No nie, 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 shit. Ale brzydka. Kurwa! Fuj! Kurwa, przypomina mi moją mamę. Kurwa, wyłącz się to. Kurwa, musiałem adblocka odinstalować, ale... Play game. Tak dajemy. Tu sobie gramy w grę, tak? Ty, te, te, re, te. KinaCzewa w powitalnym, kurwa, w powitalnej animacji. Pere, ty, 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 te, te. Te, te, dobra, gramy. Te, nie działa, ale słyszałem, że mam kurwa, sorry, już mieliśmy grać, ale wiecie, ze mną ja jestem taki Jaruś, kurwa, jestem w gorącej wodzie kąpany, w szybkim wózku jeżdżony. No i wiecie, słyszałem, że trzeba poczekać 10 sekund i znów grać. O, widzicie? Działa, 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 tak jak mój widz mi powiedział. Co to kurwa jest? Ale kurwa ma ręce dziwne, kurwa. No, ale czemu on, no idź chuju, no, patrzcie jak się rozpędza, kurwa. Pojebane to, kurwa. Zara kurwa to... Wy kurwa i chuju jebany różowy pedał, co ty kurwa masz z rękami, kurwa? Oby moja stara dłoni nie masz. Ale kurwa ręce kurwa, oby moja stara bez jaj. To znaczy... No nie ma rąk, ale... No kurwa ruszaj chuju. No okej, rozpędza się. I jak tu... O jest! Pierdolę, nie! Nie, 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 nie. Wyłazimy do menu! Tak! Dobra. Kurwa, nie to. Co ty? Ło, jaka cholera. A. Co?
Kurwa, aha. Mam się przez to przycisnąć. A mi będzie łatwiej, bo bez nóg to wiecie, mniej miejsca zajmuje. Kurwa. Kurwa. Kurwa, Jaruś, kurwa! O, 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 patrzcie. Patrzcie, kurwa, patrzcie. O, o, widzicie? Nie, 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 nie! O, kurwa! Tetele! Haha, kurwa, mówiłem, że bez nóg łatwiej się przecisnąć. Kurwa, zawsze wiem, co mówię, zawsze to jest 100% racji, tak. Dobra, co dajemy? Kim sobie teraz pogramy? Dobra, moją autorską nie, nie działa, czekajcie, jeszcze raz. Raz. Liczymy do 10. Raz, dwa, trzy, sześć, cztery, siedem, osiem, pięć, 10. Dobra. Play. Można? Nie działa! Pierdolę to! Chuj. Znów no, muszę, będziemy po kolei grać. A. Welcome. A. Ej, chłopcy mają się cofnąć. Kurwa, nie, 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 nie! O ja pierdolę. Dobra, czekajcie. Patrzcie, jak wózkiem zapierdalam. Ło! Fuck. Czekajcie, tu się wyjebie. To leciutko. Dobra, jest. Nie, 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 nie! <laughs> Kurwa, ta aerodynamika w wózku! To jest to! To o tym właśnie mówię wam od moich filmów, kurwa! O aerodynamice w wózku! Kurwa, to jest właśnie przykład do zajebisty! Dobra, teraz tu. Już przestanę pierdolić. Nie chce mi się czekać tych 10 sekund. Albo jednak poczekam, czekajcie, ten u góry jebniemy się tego. Dobra, jest, jest. O, sanki, patrzcie. Tu muszę się chycić. Ej, czekajcie, jak tu chyci się? Wow! Uuu, patrzcie, kurwa! Umiecie takie, kurwa, To wytnę. Kurwa ma. Ło, patrzcie, kurwa! <laughs> Haha, zajebista mapa, kurwa! Nie, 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 nie! Nie, nie, nie! Ło, nie, kurwa! O, ja pierdolę, kurwa! To tak samo jak mnie stara, kurwa, z wózka spuszczała z Mount Everest. To samo uczucie. Ja pierdolę. Nie, to jest pojebane. Patrzcie, w kosmosie jestem. Ty, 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 wygrałem. Dobrze. Menu. To dajemy to. Ale ja chcę tu sobie Co to kurwa, Robin Hood, kurwa? Czekajcie.
Nie, ja to przejdę. Haha, kurwa, gadałem wam! Patrzcie, kurwa! Zostawiłem dziecko jak pani Kawa, Katarzyna W. Tak, one niestety nie zostało postrzelone, ale dobrze, nie będę mówił tutaj o zmarłych dzieciach, bo dziecko nic nie zawiniło. To, że ma rodziców, skurwysynów, chujów, mujów, to nie dziecka wina, tak samo było ze mną, tak? Nie moja wina, że mam takich, jakich, a nie innych rodziców, także nie moja wina, że się urodziłem taki brzydki, to po prostu natura, jakby to powiedzieć, natura dała mi taki brak urody, żebym zdobywał dziewczyny na poziomie hard, tak? Dobrze. Co tu jeszcze? Co to było? Nie wiem, o! Pingi po... Co to nie, patrzcie, strzel jak się ruszę. No, kurwa, hop! No. Co jest grane? Popierdolone, czekajcie. Aha, bo muszę to przeskoczyć. Haha, ominąłem! <laughs> Haha, kurwa! Nogi są bez nóg jest zajebiście. <laughs> Kurwa, wszystko omijam. Dobra, co tu jeszcze to było? To może to. Tak mi zagalopowało. A, to już takie coś podobne było. To przejdę to lajtowo. Co to kurwa? Patrzcie kurwa, jak się na dzidę nachapał. Ło, kurwa. Jaruś, dawaj. Dawaj. To o, patrzcie. O kurwa, patrzcie, jaka joga kurwa. Kurwa! Dyskryminacja, kurwa! Widzicie, jak nogami zahaczyłem, kurwa, w realu by takiego czegoś nie było, kurwa! O, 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 o. O! Ładnie teraz. Teraz jeszcze tu. Jeszcze, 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 o. Pepere! Haha! Dobra. Dajemy dalej, kurwa. Czekajcie, tu sobie jemniemy. Nie, to już było. Dobra, jemniemy sobie od tego. Doktor Klump. Ej, co to jeszcze? Co to jest? Nie wiem, kto to jest. Ło, kurwa! Ło, ło, arbuzy, kurwa. Co to? Ja Łaj! Kurwa, przypomina mi się plantacja arbuzów, kurwa. Patrzcie. Patrzcie, kurwa, jak umiem Nie, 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 nie. Patrzcie, kurwa, ale to... Aerodynamika z tymi nogami jest bardzo strasznie ograniczona. Fuck.
Kurwa, ostatni raz. Nie, ostatni raz! Nie, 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 kurwa! A, good, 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 pierdolę. Ale się drze, kurwa, jakby, kurwa, jak zażynana świnia, nie? Kurwa, pamiętam jak się, kurwa, obudziłem i nóg nie miałem, tak samo się darłem. What the fuck? IP? O kurwa! Będzie, jest problem? Będzie problem! Czekajcie, kurwa. Ale co tu ja, kurwa? Czekajcie, to może przeczytam, kurwa. A. Aha, okej. Nie za mocno trzeba. Dobra. Zapierdalamy, patrzcie, ale ma nogi jakieś dziwne, kurwa, siedmiomilowe buty. I co teraz? Dobra. Dajemy dalej poziom. Next. O, co jest, kurwa? Nie, ja muszę coś wybrać tu autor... Aha. A, czekajcie, miałem się tego... Kurwa mać, chycić. Czekajcie, ustawię to. Okej. Już można. Patrzcie, kurwa. A, chyćcie te... Chyćcie, Janusz, chytaj, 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 chytaj. Nie daj się, Jaro. Kurwa mać! Ej, jeszcze mi to... Pierdolę takie coś, kurwa. Przepraszam, że tu przeklinam, ale jestem wkurwiony. Hop, dobra. Co to jest? Aha, to ja jestem, okej. Tu jeżdżę, kurwa, w jakimś spodku. Aha, miażdżę ludzi. O kurwa, kina! I radio. I rok. Dobra, jademy. A, latać mogę, dobra. O, aha! Łoho! Łoho! Patrzcie, kurwa, moje przeznaczenie! Kowadło! Pyk, jeb! Jeb, murzyn, kurwa, jeb! Jeb. O, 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 perla. Rojo, jeb. Ja? Jak to ja? Ło, kurwa, ale dobra gierka, kurwa. Ej, co to mi, kurwa, wleciało do środka? Ej, Rok, kurwa! Ej, Rok, uważaj, jak, kurwa, ten...
Murzyn przeżył. O, po roku. O roku ucieka, ale... Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Chcę tą masakrę przeżyć jeszcze raz. Dobra. Aha, dobra. Nie czytałem. Kurwa. Eee! Kina znów przy stole, znów chciała się nażreć. Rok, ty kurwa. Posuń murzyńska. O, Rojo. Koniec z Rojem. Koniec jego YouTube'owej kariery. Wyłaź rok! Wyłaź rok! Wyłaź rok! Fubu przejmuje inicjatywę na scenie polskiego YouTube'a! Patrzcie kurwa, tak dojdę do celu! Tak dojdę kurwa! Przyjadę wszystkim swoich wózkiem! Tak dokładnie! O kurwa, klon Roka. A Rok się zsuwa już. Czekajcie. Nie da się tu latać. O, teraz, zaraz spadnie. Spadaj! Spadaj kurwa! A pierdolę. O, patrzcie, byłem 3 sekundy szybszy. Dobra, wybieramy inne. Inny poziom. Dobra, co teraz? Nie. To jest popierdolone. Musimy coś wybrać, wiecie, co będę mógł jakby swoją postacią, tak? Dobra, jeszcze, dobra. Ostatni raz tutaj wpierdalamy się. Dobra, i co dalej? Patrz, jak ja kurwa wysoko skaczę, a nóg nie mam. To jest przez te pogo jebane. Ej, czemu ja skaczę? Do tyłu. Nie, nie tak, Jaruś. Czekajcie, ja nie wiem, jak tu się skacze w ogóle. Musiałbym się nauczyć. Patrzcie, kurwa, ja jestem... Zamiast do przodu, ja jestem zacofany, a zamiast do przodu to ja zawsze do tyłu, nie? Dobrze, że tak z wózkiem przynajmniej nie jest. Dobra. Kurwa! Kurwa! Dobra, hop. Hop, hop. Hop! Hop! Nie. Czekajcie. Nie. Kurwa, to nie działa. Dobra, to już będę wiedział, jak ten skakać. Tego nie było. Dajemy ten. Nie, dobra. Ja wychodzę z tych poziomów. Gdzie jest tu? Menu, dobra. Play. Wybieramy poziomy. Tu. Czekajcie, ja tu se pojadę poziomami na dół. I wybiorę wszystkie postacie, musimy zagrać wszystkimi postaciami. Kiną, Rokiem, Rojem, kurwa Perlą, mną muszę zagrać, wiecie jak to jest. Dobra.
Teraz z kim gram, ja nie wiem, kto to jest. Jeszcze nie wiem, kto to jest za youtuber. Ale i tak niech się boi go, bo go wybije. Przebije się przez niego. Ej, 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 kurw. Miałem się... Aha, dobra, już wiem. Dobra. Już teraz wiem, co tam trzeba zrobić. Trzeba się puścić na Z i chycić spacją. Dobra, hop. Kurwa mać! A, pierdolę. Czekajcie, jakiś... Kurwa, trzeba... O, co to jest? Można wybrać? O, jest. Teraz tym graliśmy. Tym sobie. Dziadziusiem pojedziemy. Bo to byliśmy w tej misji, ale chuj, pedałujemy. Prawy, kurwa, patrzcie, patrzcie, kurwa. O, oj, oj. Sorry. Patrzcie, jak mu ręka wisi, kurwa, przedłużyłem mu ręce. Dobra. O, kiną sobie pojedziemy. Kina zakupów, kurwa, nawraca, okradli ją. Dajesz kina, kurwa! Sziszę trzeba kupić wódeczkę, kurwa. Drunk playa nakręcić. Kurwa! Przeciążona jesteś, nie da się przeskoczyć. To nie takie ten. Nie, to nie takie buty. Ja i tak butów nie mam, wiecie sami dlaczego. O, Rok. Jedziesz, Rokuś, dawaj, Rok, kurwa. Dawaj, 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 dawaj. Łohoho! Dajesz, Roki, Balboa! Łohoho! Kurwa, ale laska. Dobra, trzeba polatać se. Co on, kurwa, wali konia? Patrzcie. Pierwszy raz takie coś widzę. Ale... No, Rok, ty zboczeńcu! Przecież ty masz żonę! No! Dobra. Co to jest? A to było, nie, to jest pojebane, to jest chujowe w ogóle. To jest złe. Dobra, idziemy na dół. Dobra. To jebniemy se. Teraz muszę ten. A nie chcę tym. Patrzcie, patrzcie, Nie patrzcie. O, dobra, ostatni level! I... Dobra, jeden taki. O, Pokémon Training, czyli trening mojej rodziny. Nie. To nie. To nie będziemy Carlem Johnsonem, Indianą Jones. Dobra. Dobra, Rojo z Perlą. Dajemy. Jedziemy się przejechać. Patrzcie, kurwa, jak zapierdalam. Ło, kurwa! O, ja pierdolę. Perla, kieruj, coś ty kurwa narobiła, jak teraz będę... Gameplaye kręcił, let's playe. Dobra. Patrzcie, on wypuścił z tego Pokebola. Wow, o Jezus.
Perla, kochanie, zaraz po ciebie przyjadę, teraz muszę ten se pojechać, patrzcie, kurwa, jak jadę. Tu ktoś żonę dupił. A, między kołami. Kurwa, wieba mi się, kurwa, między silnik a koło, kurwa, między wódka a zakąskę. Dobra. Patrz, Perluś, na czołowe jedziemy. Jeb. Dobra. No o. Ręce mi odjebało, ale chuj. Ważne, że mogę jechać. Jest, kurwa, dojechałem aż tu. Jest! Nie, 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 to się nie da tak. Czekaj, czekajcie. Change character. O, kina, dobra. Zobaczymy, jak się kina sprawdzi. Nawet pasuje tak do Pokeballa, nie wiem, czy by się zmieściło, ale... O. Patrz, jakie ma zgrabne... O, patrzcie, nic jej się nie stało, zamortyzowało ją. Czekajcie, tu się zatrzymie. Dobra, patrzcie, kurwa, teraz będzie rękę wpierdalała. Zaraz ma rękę na obiad. Jeb. Ło, kurwa! Ten flak taki długi jak, kurwa, z jej brzucha jak autostrada. Dobra, to jeszcze raz, ale kim innym. Musimy przejechać dalej. Tym nie, tym nie. O, tym. O tym se przyjadę. Indiana Jonesem. Dobra, to zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo już widzę 20 minut leci. O. Dajesz Indiana Jones, dajesz, dajesz, dajesz. Dajesz. O, patrz. Aż mu hełm z wrażenia wyjebało. O, kurwa. Nie, ta gra jest popierdolona. Tu trzeba wypierdalać. O, widzicie, kurwa, ten kurwa kod jebany, czy co to tam jest wyjebało. O, kina, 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 kina! Kurwa! Nażarła się i wybuchła, kurwa! Mać! Dobra, bo koniec z tym pierdoleniem, kurwa, wózkiem jeżdżeniem z Indianą Jonesem na puklu. Dobra, to był drugi odcinek Happy Wheels z Fubu aka Jarkiem. Strzała!